Hej, hej, moi drodzy, Niedzielny z tej strony, a dzisiaj znowu coś nowego. Hmm, znowu coś nowego, przeważnie coś nowego. Tym razem jest demo kolejne, ale gra jest naprawdę fajna i myślę, że nie wiem, pewnie większość widziała, a może nie, ale na wszelki wypadek wam pokażę, bo naprawdę jest świetna. No, klimat ma mocny, nawet wygląda całkiem przyzwoicie. Wydaje mi się, że jest naprawdę udana. Nie wiem jak pełna wersja, no bo to jest tylko demo, ale demo naprawdę jest, no przynajmniej pokazuje, że naprawdę nie jest jakieś tam niezwykłe, ale pokazuje to, co gra może mieć do zaoferowania, moi drodzy. A to jest gra Ravenous Devils, Devils, Devils. Wstrętne diabły jakieś tak obrzydliwe. Ravenous Devils, zobaczycie, o co chodzi. <laughs> Jest trochę taka y, mroczny klimat ma, nawet na pewno mroczny, nie trochę. Dobra, wybierzmy sobie, zaczynajmy.
I barely slept while we were on the train. My thoughts kept me awake with a burning fever to see our new home. My wife Hildred and I decided to move suddenly. She hurriedly packed our luggage, taking only what was strictly necessary. We cut a good deal buying this place near the river, which had previously been owned by a well-known barber in the town.
This house is surprisingly large. There's enough space on the ground floor to turn it into a beautiful pub, while downstairs in the basement there's already a large cozy kitchen. I can't wait to get to know my new customers. I've always enjoyed watching people eating the meals I've cooked for them lovingly. My husband, Percival, has cleaned the first floor and set his room up for business. A fancy tailor shop. <laughs> Oh, it won't be long before we see the women from the local district showing off the beautiful outfits he has made for them. We are going to bring home the gold with our business.
You may wonder what the secret behind our success is. Our loyal clients, obviously. Fantastic people. I feel kind of sorry about killing them. We have decided to use an unusual ingredient in our specialties as a result of the insanely high meat prices. Due to sheer hunger, or simply because it tastes so delicious, human flesh is highly appreciated. We do not know the reason why, and we don't really care.
Ah, but don't worry. We don't waste anything. Even their clothes are cleverly reused by Percival. They just need a little patching up and then they are ready for sale again. At full price, of course. <laughs> We are working so damn hard to do things right and earn as much money as we can.
Okej, moi drodzy, no jak widzicie, małżeństwo jest interesujące, czyli on załatwia mięsko z ludzi, tak? Pani przetwarza to w przepyszne wypieki i karmi tym gości w pubie, który zaraz tu możemy urządzić, a on u góry ma zakład yy, szwalniczy, nie wiem, krawiecki, krawiecki chyba, no ja szwalnia niby tam nie, ale krawiec tak. Więc tak to, moi drodzy, wygląda i tak to małżeństwo tutaj działa. Recipes, na razie chyba niczego nie będziemy mieli. Mamy tu we are running out of meat, czyli kończy nam się mięsko. No tak. A tutaj są bardzo głodni ludzie z tego miasta. No właśnie. No i <laughs> oczywiście dobrze tu przyjechaliśmy, będziemy bogaci. Ha, nie tak szybko, kochanie. Musimy się tutaj nie wychylać i ciężko pracować. No, no oczywiście wiadomo, że tutaj ryzykujemy. No ale nie musisz tego powtarzać, wiadomo o co chodzi. Zrzuć ciało w dół do kuchni. Resztą ja się już zajmę. No i teraz my bierzemy sobie takiego biedaka. Rozbieramy go. Widzicie, materiał trafił na półeczkę. Rozbieramy ją tym razem. I wrzucamy tu. Chrup, chlup i ciach. Poleciała do, na dół. No i teraz, no nareszcie świeże mięsko. Nasza dziewczyna weźmie teraz ten trapdoorsy, czyli ta zapadnia działa wspaniale. Musimy mieć y, mielone mięsko. No i nasza nowa <laughs> mielarka, czy maszynka do mięsa. Tak jest. Jest dobra do dużej, of, dużej jakiejś, no, ofiary, no wiadomo o co chodzi, nie? No, no to tutaj mamy naszą właśnie ofiarę i mielimy, i mielimy. Hop. <laughs> Powiem wam, że idealne ta krew wszędzie. Zobaczcie to, <laughs> ten odgłos. No i mięsko wychodzi i mamy dwie porcje z człowieczka. <laughs> Świeżego mięska. No i mamy tu y, recipe. Na razie burgerów nie robimy. Robimy za to ciastka. Nie wiem, czy jak to nazwać. Z mięsem. No i wybieramy oczywiście tą receptę. Nie wiem, czy dobrze wybieram. Panie, to tylko... A, wybrałem. Aha, no i teraz potrzebujemy mąki i mielonego mięsa. No to teraz bierzemy e, mąkę, mąkę, mąkę. Na przykład odkładamy tutaj, zabieramy mięsko. Też odkładamy tu jedną porcję. No i teraz pani nam wypracuje piękne ciasteczka. Zrobi tu do kuchni, wrzucamy do piekarnika.
I już się nam robią. Soon będą gotowe, czyli niedługo będą gotowe, no właśnie. Jeżeli dodamy różne, jeszcze coś pozmieniamy, możemy gotować szybciej. Możemy naprawić kolejne piekarniki, bo są dwa dodatkowe, jeżeli będziemy mieli pieniądze. No ale to o tym pomyślimy później, tak. I teraz już się upiekły, jak widać, więc wyjmujemy. Wyjmujemy i zanoszę na górę, czyli tutaj. Proszę bardzo. I wypełniamy tutaj naszą tacę. Zaraz ludzie się tu zejdą i będą sobie kupować to wszystko. No, zobaczymy, co nam mąż robi u góry. Zobaczmy. No, on musi, to jest bloodbath, czyli pełno krwi, trzeba to posprzątać. Więc wybieramy mopa, <laughs> nazwijmy to w ten sposób. Sprzątamy podłogę, żeby nas nikt tu nie zauważył, że ta krew tu jest. Ok, mamy jakieś ciuchy już, czy też materiał na ciuchy. Możemy na nowo je przerobić. Oczywiście z zarobkiem. Niczego nie marnujemy. Tak, nasz skromny sklep, ale wiadomo, o co chodzi. Bierzemy te ciuchy i przerzucamy tu na stół z maszyną. I wytworzymy z nich nowe rzeczy. A nowe rzeczy, gdy są gotowe, jak najbardziej, już nie czytam wam tego, tylko pokazuję, co trzeba zrobić. Zanosimy na manekin do sprzedaży.
It's really warm.
No i wszystko jest. No, możemy witać naszych tutaj klientów, więc otwieramy sklep. Mamy tylko dziesięć funtów, szału nie ma, ale zobaczycie, jak przyjdą ludzie. Proszę, proszę, zapraszamy do środka. Bierzcie, co tam potrzebujecie. No i wszyscy biorą te ciasteczka z mięsem, są przepyszne. Każdy funciaka czterdzieści kosztuje. O, wszystkie zjedzone. Będzie można to zostawić samemu, a w międzyczasie gotować. No właśnie. No i każdy posiłek ma różne ceny. Za darmo nie można ich przecież oddawać, no oczywiście, nie? No to właśnie wy tutaj w naszej książce. O, teraz można same hamburgery robić też, widzę, same kotlety. Nie tylko, ale to jest chyba lepsza jakość. <laughs> Ingredients, fajny w ogóle ten kształt tego jest. No dobra, no i teraz przyszedł ktoś tutaj po nowe ciuszki.
No właśnie. No i, i proszę bardzo, cztery funciole, czyli dużo lepiej, znaczy w sumie tam też dostaliśmy nawet więcej, cztery z kawałkiem, nie? Bo jeden cztery za cztery, to były cztery tam z duperelkami, czy pięć sześćdziesiąt, no nieważne ile tam wyszło. Ważne, żebyśmy oboje to zarabiali, nie? No właśnie, żeby nie dostać złych mm, opinii, czyli trzeba się wyrabiać, moi drodzy, trzeba się wyrabiać. No także tutaj już miał kogoś umówionego na przymiarkę. No i z niego trzeba będzie zrobić hamburgerki, tudzież y, piękny, no właśnie. No, jesteśmy sami. No, bierzemy miarę i o, no właśnie. Zbieramy ciuszki. Wrzucamy do naszej żony, do kuchni. <laughs> Zresztą widać, co tu się dzieje, nie? Na tym małym tym. Tak jest. Pięknie. Sprzątamy. Sprzątamy, sprzątamy. Jak więcej klientów idzie. O, tutaj mamy zadanie. sześć, sześć widzicie, sprzedać, dwa zrobić. No i jakieś ciuszki, trzy razy krew, czyli trzech przynajmniej klientów trzeba przerobić będzie, moi drodzy. Takie są zadania do zrobienia. Dobra, zobaczmy teraz na dole, co tu się dzieje. Żona, trzeba kurde robić miąsko, miąsko. Nie obijamy się, nie obijamy się. Dobra, widzę, że ten już skończył. To zanosimy na... Dobra, to jeszcze się dzieje. O, mamy kolejnego klienta. Zapraszamy, zapraszamy. Tak, tu mierzymy miarę. <laughs> A my bierzemy miąsko. Na tacę. Mąka, widzę, że jest tu nieskończona.
Fast as I can.
Najlepsze jest to, zobaczcie, ta krew chlapie na wszystkie strony, nie? Jak ona po tej kuchni chodzi. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, yy, tu trzeba...
There's blood everywhere.
Nie wiem, czy nas nie nakryją, mam nadzieję, że nie. Pani będzie zadowolona. O właśnie, bo sprzedano, żeśmy sprzedali co nieco. Teraz tu się upiekły, jeszcze się pieką. Dobra, my sprzątamy. I już się upiekły, więc zabieramy na górę.
That's so.
O, nie mogę trafić myszką. Dobra, widzicie, oni tutaj nie mogą oczekiwać zbyt długo, bo będzie problem. O właśnie, tutaj nie zdążymy chyba zadowolić pana. Mam nadzieję, że nie odejdzie, bo nam popsuje nam rating. Dobra, żona musi tu przyjść. O, zdąży? W ostatniej chwili. A, ten już nie był taki zadowolony, nie? No, no, no.
A pie or a
Dobra.
Mhm. Tą panią trzeba przymiarkę zrobić. O, nie wiem, czy w dobrej kolejności zrobiłem. Obawiam się, że nie. No ale dobra, trudno. Najwyżej nam jeden odpadnie. Trzeba było najpierw zanieść te ciuchy, co żeśmy zrobili. No właśnie, bo nie będzie zadowolony. Nie będzie tutaj niestety żadnych pyszności, znaczy <laughs> żadnych ciuszków. Zresztą pyszności też widzę słabo. Dobra, wzięłaś już to. A, czyli ono można tak by zakolejkować, widzicie? Bo ja wtedy tam nacisnąłem, ona mieliła i w momencie jak zmieniła, to...
As fast as I can.
As fast as I can. Dobra.
All right.
Ja nie wiem, czy posprzątałem? Chyba posprzątałem, nie?
I like this color.
Dobra, tu mamy trochę ciuchów, więc możemy od razu je przerabiać. Żona jeszcze się robią. Kolejna przyszła na przymiarkę, ja pierdzielę. Ależ te ludzie normalnie do tego krawca to się garną. Aż głowa boli, nie? Ciekawe, że oni tu nie wejdą sami. <laughs> Jak my się tutaj, że tak powiem, oprzyrządu-, oprzy-, oporządzamy naszych klientów. Dobra, zobaczmy tu, czy będą. Zdążymy? No, będzie ciężko. Wydaje mi się, że najpierw trzeba chyba trochę porobić żarcia. Bo my tutaj, widzę, dajemy radę. Dobra. Yy, zabierzemy żonę tu, żeby sobie przyszła, już porobiła. My zabierzemy tu i wrzucimy na... Proszę bardzo, mięsko jest. Mon... Nie, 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 zostaw, zostaw. Tak to kotleta byśmy tylko zrobili, nie? A my chcemy to lepsze. No i teraz, hop. Tu mąż bierze miarę. Dobra. <laughs> Krótka piłka. <laughs> Powiem wam, gra jest naprawdę niezła, nie? <laughs> Ma klimat. Jeszcze się robią. A, tu mamy w razie czego już trochę nabrobionych. Dobra, wytrzyj, wytrzyj. Szybciej, bo tu gościu nie będzie czekał w nieskończoność. Wycieraj, wycieraj. Dobra, są już gotowe. To dajemy. O, koniec dnia chyba, nie? Start, start, początek nigdy nie jest łatwy. Możemy sobie rozbudowywać i rozwijać nasze rzeczy. No dobra. No, im więcej ludzi, to wiadomo, obsłużymy tym lepiej. No i teraz możemy coś, upgrade'y zrobić jakieś. Dobra, co my mamy tutaj dozwolone? A, możemy y, szybciej, więcej gotować. Dodatkowy stół, dodatkowy piekarnik, prędkość. Wydaje mi się, że speed by był fajny. Też nie wiem, czy u góry nie byłoby coś lepsze. No właśnie, prędkość maszyny. O, więcej ciuchów. Nie, nie musimy wtedy O! A trzydzieści pięć, trochę następnym razem, za mało kasy mamy. Wiecie co, zastanawiam się, czy więcej ciuchów? Chociaż z drugiej strony to chyba oven z tego... A, to trzeba przytrzymać. Dobra, kupiliśmy lepsze gotowanie, szybsze. Okej, zanosimy. Tutaj oczywiście przetworzę przynajmniej ten jeden na manekin, żeby był gotowy. A ty, dziewczyno, możesz już tu brać za robotę. Do dziesięciu możemy przemielić, więc nie ma problemu, nie? Zanim otworzymy shop, to wiecie. Tak się zastanawiam właśnie, czy to się porusza, jak my to coś robimy, czy, czy nie. Tak, masterpiece. No, zmielmy ich wszystkich, tu dziesięć mięsa można schować, więc niech będzie. Dobra. A nie, to odłożył. To ten masterpiece zrobimy. Widzę, że czas leci cały czas tak jakby stał w miejscu. A to będzie sześć, to jeszcze te dwa dorzucimy, to będzie osiem. A i możemy zacząć się tylko wypiekaniem już następnym razem. Dobra, ten to zostawimy, bo chyba nie mamy tak drugiego ma-, tego manekina, żeby poszaleć. Hmm, no dobra, to co? Robimy szybko jeszcze ciasteczka. Skoro tutaj ludzie tak są już w naszych ciasteczkach rozsmakowani, to myk, myk.
As fast as I can. Baking time.
I niech się robią. Dobra, otwieramy, nie? Szybszy piec, to chyba szybciej się pieką. No faktycznie, to wygląda na to, że jest niby szybciej. Mamy gotowe. Ale mamy też full wszystkiego, więc poczekamy, aż się ludzie pojawią.
Smells.
A, jak dopiero ruszamy, to czas nam zaczyna biec. A, mogę odłożyć. Dobra, bo się zastanawiałem właśnie, czy można odłożyć. Jest pierwszy klient. Wydaje się, że można by tu dać, dać stoły, nie? To wtedy byśmy mieli jeszcze więcej klientów. O, są ciuszki poszły. Pierwszy handelek też tam poszedł. No proszę bardzo.
I like this color. Moving there.
Tu szybciutko zrobimy kolejne. Ja wiem, że przyszedł gościu, ale gościa na razie my mamy ok. Dobra, bierzemy i sprzedajemy. Jeszcze pachną pięknie, nie? A to się... Aha, bo to się robi, no tak, zapomniałem, że to się samo. <laughs> Nie trzeba przy tym stać. Dobra, ciuszki są. Miąsko leci na dół.
Żona zaraz będzie miała zajęcie. Tak jest, tu już lecimy, a my tu sprzątamy. Żono, moja droga, tutaj. Nie, nie, nie. Tu, tu wrzucamy. O, patrzcie, kupują, kupują. Idzie, no, idzie nieźle.
Pie or meatball?
Idzie nam ładnie, dobra. Mm, tutaj niestety nikt nie chce kupić niczego więcej. A jednak idzie do nas, dobra, to kolejne. Musimy teraz trochę miąska zrobić, znaczy rzeczy do jedzenia,
As fast as I can.
bo brakuje nam już jedzonka. Dobra, to trzeba panią przerobić. Myk, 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 ten zabierze to, zabierze, dobra, będzie zadowolony. Ciasteczka są gotowe. Hmm. Aha, najpierw trzeba zabrać, no tak. <laughs> Dobra, idziemy, idziemy. Tu już czekają, a my wrzucamy. I lecimy na dół, robimy kolejną porcję. I czyścimy.
There's blood everywhere.
Tak jest. Zabieramy tutaj pięknie.
Moving there.
Tak, my tu robimy kolejne, bo widzicie, szybko schodzi, nie? Nie ma lekko. Hmm. Zawsze się zapominam, za szybko. Dobra, ustawił, to my w międzyczasie robimy kolejną porcję ciuchów. <laughs> Mimo że wyczyścił, to ciągle ten chlapie się, nie? Ta ewidentnie krew wszędzie. W sumie tu nie, nie ma co czekać, tylko trzeba, kurde, mielić kolejne mięsko.
You will be all right.
Dobra, idziemy.
As fast as I
O, przyszedł ktoś do... A, nie, nie, dobra, zostaw to, bo nie jesteśmy w stanie teraz obsłużyć gościa, ale za to tego jesteśmy jak najbardziej w stanie. Dobra, a my mięsko mielimy. No, nie wiem, czy to dobry pomysł, ale dobra. Trochę czasu stracimy. Tego wrzucamy. Nie, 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 wrzucamy, wrzucamy.
Pie or
Dobra, to już się zrobiło. Czy zjedli już wszystko? Dawaj, dawaj. Last clients. Nie wiem, czy zdążymy.
Dobra, a my co możemy zrobić? Dobra, to się chyba zhandlowało. O nie, nie, nie. Najpierw ciuchy, czy ten, najpierw czyszczenie. Nie wiem, czy tam ktoś nam wejdzie. No dobra. Sprawdźmy, jak dzisiejszy zarobek. No dobra. To jest za mało. Musimy kupić jakieś narzędzia. No właśnie, zobaczymy, co tu można kupić. A, reputacja. Nie jest tak zła. Na zero nie dostaliśmy. dwadzieścia osiem daily profit. Upgrades. Oven kolejny. Workbench. A może jednak byśmy tu coś zrobili. Stolen clothsów może więcej. Nie, ja bym te... Mm, table? Zobaczymy, co tu dają. Y, jak je ustawić. A, jest stolik. O, no dobra. A, czyli będziemy zbierać... A czemu nie mogę ruszyć się? Halo? Halo? Yy. No dobra, dowiedzmy się, co chcą zjeść. A, czyli musimy zebrać hamburgera.
It's a great choice. That's delicious.
Okej. No to ja wiem. A, już mamy. No dobra, to bierzemy miąsko. Yy, szefuniu, czemu ja nie mogę? Dlaczego jestem tylko u niej? Tak jakby teraz... A, dobra, to chyba demo mnie blokuje. Czyli bez... Bez tego nie da rady, nie? Dobra. I wrzucamy.
Baking time.
Dobra. Nie, nie mogę nawet. Nie mogę nawet się przełączyć na mężusia. Tylko mogę obsługiwać tych i tych. No dobra, ale w międzyczasie.
As fast as I can.
Tam już jest gotowe. A, nie mam... O, nie mam tej tacy, czyli to się nie da tak zrobić. Dobra. No okej. Zanosimy. <laughs> Wszędzie ta krew wypasiona, to jest wypasione.
I hope you'll like.
Dobra, jeszcze raz. A, gotowe żarcie. Gotowe żarcie. No dobra, zobaczymy. O dobra, jest nasz szefunio. Odblokowany. Tu chyba jest zmyta, nie? Ta plama, tak mi się wydaje.
This is a masterpiece.
Dobra, ten ma masterpiece, ale to niech sobie robi tu.
Movie.
Dobra, mięsko jest, więc co? Właśnie, czy można odłożyć je na talerze? To jest pytanie, nie?
Now,
Jestem bardzo ciekaw, jak to działa. Czy da się to na tych talerzach faktycznie odłożyć. A, no nie mam drugiego manekina, więc nie mamy gdzie założyć tego, więc nie prze-, przerobię. A, może czekajcie, zobaczymy. Nie. Musi być puste. No dobra. Mamy już. Mogę to gdzieś odłożyć?
you like this.
Nie, nie mogę. Czyli tak naprawdę mogę to zanieść tu? Mogę. Aha. Czyli miąsko też może wylądować bezpośrednio na tym. No dobra, no to teraz zrobimy nasze lepsze ciasteczka z dwoma gwiazdkami tak jakby, albo z możliwością, że będą dwie gwiazdki, nie? Może o to chodzi. Czyli co, dwa workbenche by się przydały teraz, żeby mieć już tu jakieś gotowce i potem, żeby nie robić, nie?
As fast as I can.
A, bo jeszcze nic nie... To była tylko wstawka, to my nie mamy, nie mieliśmy otwartego? No proszę. To my nie mieliśmy w ogóle otwartego. No patrzcie, nie pomyślałem. Hmm. Bo byłem pewien, że to już jest otwarty sklep.
Oh, that smells so good.
<laughs> Dobra, to zmienimy jeszcze miąsko. Zanim otworzymy.
I should clean this from time to time.
<laughs> Powinienem to wyczyścić od czasu do czasu. A, czy ja wiem. Ale tak tryskająca krew wszędzie jest zarąbiasta. No dobra, to nie ma sensu, nie bierz tego, bo i tak nie mamy gdzie odłożyć. Dobra, otwieramy. Nie wiem, czy to upgrade'y.
A letter just arrived. We moved here not long ago.
O!
No one should know us. Who may have sent this? Did you tell anyone about our departure?
Proszę, ktoś wie, gdzie oni są.
Silence!
I kim są.
Let me read.
Przeczytajmy to. No dobra, daj mi to przeczytać, nie?
God, someone knows our secret.
O Boże. Ktoś zna nasz sekret. A, no i się jeszcze robi ciekawiej, bo w takim wypadku w pełnej grze pewnie będzie jeszcze dochodziło to, że ktoś wie, co tutaj się dzieje. I teraz albo trzeba będzie go pewnie jakoś spłacić, albo jakimś innym sposobem się obronić, albo wybronić, albo uciekać. No nie sądzę, nie? Bo to przecież widzicie, musi być wszystko wymyślone, jeszcze tyle rzeczy, nie? Hmm, hmm, hmm. Nowe, tak, nowe narzędzia, jeszcze będziemy mieli szklarnię. Wow, achievementy, nowe przepisy <laughs> do gotowania. No, także sami widzicie, jest naprawdę klimat. Murowana zabawa. Spróbuję może do twórców napisać, zobaczymy, czy podrzuciliby, mm, ten, podrzuciliby kluczyk, bo wydaje mi się, że mogło być fajnie. No, a zobaczymy. Jeżeli nie, no to trudno.
Chyba że o, o, od was wpadną jakieś super podziękowania, to wtedy y, możemy to zaszaleć i zakupić, albo nawet byśmy mogli zrobić tak, że jeżeli będą jakieś kasa z tych podziękowań się zrobi, to można by wtedy, y, moglibyśmy wtedy zrobić tak, że na przykład widzowie wrzucaliby pomysł na jaką grę to przeznaczyć. Na przykład, nie? No co, zobaczymy jak to wyjdzie. Czy w ogóle tam komuś się <laughs> komuś coś zaszaleje i to podziękowanie wybierze chociaż raz. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie, moi drodzy, to by było tyle. Dziękuję wam, moi drodzy. Trzymajcie się. Hej, hej.